Modlitwa do Anioła Stróża o opiekę i pomoc. Święty Aniele Stróżu, który z Bożego nakazu czuwasz nade mną, abym nie poniósł szkody na duszy i ciele, bądź moim doradcą, abym nie zboczył z dobrej drogi życia. Pomóż mi powstać, gdy upadnę. Dodawaj odwagi. Proszę także, byś w porę podsumował mi dobre myśli i pragnienia, których spełnienie będzie podobało się Bogu i przyniesie pożytek ludziom. Gdybym jednak okazywał lekceważenie względem Ciebie i Twoich starań o moje dobro, wstrząśnij mną, stań mi na drodze, bądź przeszkodą dla mnie. Proszę także, aby Twoja obecność była otuchą dla mnie, gdy przyjdzie godzina osamotnienia i śmierci. Czuwaj nade mną, aż doprowadzisz mnie przed oblicze Ojca Niebieskiego. Amen. Dziękuję Ci za wspólną modlitwę. Może masz ochotę odmówić inną modlitwę? Wybierz jedną z wyświetlanych teraz na ekranie.